Nieodłącznym elementem realizacji Twojego marzenia jest to, ażebyś odpuścił, odpuściła. Co to znaczy? Zdjęła presję, że to musi się zadziać w tym momencie. Więc jeżeli czegoś chcesz, to zapisz sobie swój cel, a następnie wejdź w stan osoby, która już to ma. Bo zobacz, kiedy już coś masz, to ty o tym nie myślisz, że musisz to mieć. Nie myślisz o tym, kiedy to będzie. Nie ma w tobie zniecierpliwienia. Czyli nie ma w tobie braku z powodu tego, że jeszcze tego nie masz, bo ty to masz. Wejdź w stan osoby, która już ma to, czego chcesz. Żyj sceną końcową, czyli żyj tak, jakbyś już to miała. Zapisz intencję, puść ją do wszechświata i żyj z taką pewnością, z takim luzem. Podam Ci przykład. Jeżeli kupiłaś, załóżmy, spodnie, które idealnie na Ciebie leżą, ale są za długie, to co robisz? Dajesz je do krawca. I krawiec do Ciebie dzwoni i mówi: Pani Agnieszko, Panie Marcinie, już są spodnie skrócone, są do odebrania. To Ty masz w sobie to uczucie ulgi, że wow, mam super spodnie. I Ty ich jeszcze nie masz w szafie. Ty w tym momencie nie możesz ich na siebie założyć, ale Ty wiesz, że już je masz. Już sobie w głowie myśli, do jakiej bluzki, do jakiej koszuli. I zamiast rozmyślać, zajmij się swoim życiem, bo pamiętaj, że w nocy słońca nie widzisz i to nie znaczy, że go nie ma. Jeżeli nie widzisz swojej manifestacji tu i teraz, to nie znaczy, że jej nie ma. Jest, jest.